Podsumowując tą firmę PEIZHI, klocki PEIZHI, pięć pięćdziesiąt można dać, nie jest źle, chociaż zależy za co. Najbardziej podoba mi się takie, taka skala takich modelików. Gdyby było więcej takich, z zachowaniem tej skali, nie takich, bo to już jest inna skala, to bym kupił nawet ta, całą serię takich samochodzików, bo są ładne, sympatyczne. Jeżeli chodzi o takie szkarady, to to się kupuje tylko do części, więc nie do końca pięć pięćdziesiąt się opłaca, chociaż do tych silników się opłaca, do tych śmigieł się opłacało. A jeżeli chodzi o te dziewięć pięćdziesiąt, to zale-, zależy za co. Ten strażak to akurat jest mocek. Oryginał wygląda tak. Strażak się nawet opłacał. Dużo elementów było. Ten się tak średnio opłacał. Nie jest zbyt ciekawy. Ten był bardzo fajny, ale pękł mu klocek. I ten był też fajny. Za dyszkę. Normalnie kosztowały trzynaście, to by było za trzynaście siedemdziesiąt to by było za dużo. Ogólnie, jeżeli chodzi o te klocki, to one się wstrzep-, wczepiają dość dobrze, a, a czasami odlatują od zwykłego dotknięcia. Ludziki są fatalne. Ani to nie chce stać, ani to nie chce usiąść. Tutaj się tak ledwo trzyma. Ani to nie chce usiąść, ani się nie chce mieścić. Przykładowo tutaj mamy ten samochodzik, to on się tam ledwo mieści. Tak jak mówiłem, wyścigówki takie by mi się podobały w tej skali. Tutaj Future Police to jest coś innego, bo to jest seria, więc to jest fajne. Najbardziej lubię właśnie jak się jest dwa w jednym, trzy w jednym, pięć w jednym, osiem w jednym. Dlatego na-, nawet jakbym miał kasę, to Lego bym rza-, rzadziej kupował, bo jest, Lego jest trochę nudniejsze. Tak bym to ujął.